Witam wszystkich bardzo serdecznie. W ostatnim odcinku zajmowałem się fundamentami, a dokładnie ławą fundamentową i dzisiaj chciałbym kontynuować temat fundamentów, a mianowicie na tej ławie fundamentowej, którą zaprojektowałem ostatnio, chciałbym dobudować sobie ścianę fundamentową. Przy czym model ściany chciałbym podzielić na dwie części. To będzie część podziemna i część nadziemna. Wszystko po to, aby później w czasie inspekcji nie zaśmiecać sobie tego widoku elementami, które i tak są pod ziemią i ich nie widać. Dlatego wszystkich zainteresowanych zapraszam do pozostania ze mną przez następne kilkanaście minut.
Aby zbudować moją ścianę fundamentową, mogę wykorzystać dokładnie ten sam sketch, na którym zbudowałem sobie ławy fundamentowe. Jest on dokładnie, jeśli otworzę mój obiekt Fusion i teraz kolejny obiekt Wall, to tutaj widać, że u samej jego podstawy znajduje się sketch 001. Jeśli teraz włączę mu widzialność, to można go teraz zobaczyć, jest pod spodem tej ławy. A więc skopiuję go sobie, klikam prawym na ten obiekt, na ten sketch i kopiuj, czyli copy, i następnie klikam znowu obok i paste, czyli wklej. W tym momencie mogę już wyłączyć mu widzialność. Pozamykam wszystko i pozostawię sobie mój nowo skopiowany sketch, a następnie przeniosę go troszeczkę w górę, ponieważ ławy będę chciał ciągnąć, moje ściany będę chciał ciągnąć już z tej płaszczyzny, a więc 30 cm powyżej. Czyli znowu placement, trzy kropki i już nie minus 80, tylko minus 50. Tutaj teraz ładnie widać, że pojawił się od góry ławy. I OK. I aby zbudować ścianę fundamentową, tą część podziemną ciągle, przechodzę na zakładkę BIM w Workbenchu i następnie wybieram obiekt Wall.
Teraz klikam na niego. Mogę to zrobić, jakby edytować go na dwa sposoby. Mogę kliknąć go z drzewa dokumentu, albo mogę po prostu kliknąć go prosto z widoku. I teraz muszę tylko wybrać tą właściwość, którą chcę zmienić, czyli w tym przypadku to będzie wysokość i zmienię ją z 300 na 50. OK. A następnie zmienię także jego szerokość. Domyślnie ma 20, a ja potrzebuję 24. OK. Teraz dobuduję sobie jeszcze stopę fundamentową dla komina. I w tym celu przechodzę na Sketcher, Create New Sketch. Płaszczyznę pozostawiam tą co zwykle. Klikam OK i wyrysowuję sobie stopę fundamentową mojego komina. I to będzie to samo co ze ścianą fundamentową. To jest jakby ława fundamentowa komina. Teraz muszę tylko obliczyć tą odległość, czyli od osi do krawędzi ściany jest 12 cm, ponieważ cała ściana ma 24, czyli od osi, od środka tej ściany jest 12. Natomiast od środka do krawędzi ławy jest 25 cm, ponieważ szerokość całej ławy to jest 50. A więc 25 minus 12 to zostaje mi 13 cm różnicy. Tak sobie właśnie muszę wypozycjonować mój komin, a do tego celu, żeby sobie to obliczyć, tą odległość, posłużę się właśnie geometrią zewnętrzną, ale nie będę chciał jej zostawiać na moim sketchu. Jedynie tak jakby jako pomoc kliknę sobie tą, wprowadzę sobie ją na chwilę i wyznaczę teraz tą odległość, czyli od tego punktu do tego w poziomie i w pionie będzie 13 cm. W poziomie już mam wyznaczone i teraz w pionie tak samo 13 cm. To samo z tym miejscem, ponieważ już tylko mogę wpływać na wysokość tego komina i też będzie 13 cm. Ostatnia rzecz, która mi pozostała, to muszę się złączyć z tą ścianą, czyli znowu mogę sobie wykorzystać swoją geometrię zewnętrzną, kliknąć ten przycisk oraz tą linię, a następnie wybrać Coincidence, takie narzędzie. Nie kliknąłem mojego punkta. To jest punktu, czyli to jest mój punkt i linię i o, i teraz on siedzi. Sketch się zmienił na zielono, czyli w pełni jest opisany, ale usunę tę linię i znowu będzie mu brakowało tych wymiarów. Usunąłem pierwszą i ten punkt sobie Może nie ten, ten bliżej środka. Opiszę na układzie współrzędnych, czyli opiszę jego współrzędne w poziomie i w pionie. I w tym celu mogę sobie wybrać z narzędzia czy z listy rozwijanej Dimension taką Constraint Lock, czyli tą kłódeczkę. Kliknę i tu już mi się pokazało, że jest 372 od osi Y, od X nie potrzebował, ponieważ jest opisany tutaj dodatkowymi wymiarami, ale zaraz będzie potrzebował, ponieważ tą linię też usunę. No i w tym momencie jeszcze ostatnia rzecz, która mu brakuje, to będzie właśnie dystans od X'ów. Tutaj jest na 212. I teraz muszę jeszcze tylko opisać wymiary tego prostokąta, czyli w poziomie to jest 60 cm i tutaj w pionie to jest 64 cm. I znowu widać, chyba to powinno być 60 na 60, tak mi się wydaje, ten komin, ale może sobie zostać, ponieważ to i tak wszystko będzie zalane betonem. Także zostawię tak jak teraz, tak jak jest, to nie ma absolutnie żadnego znaczenia. I jak widać, rysunek zmienił się już na zielono, jest w pełni opisany, mogę sobie go zamknąć. Jedyna rzecz to on jest jakby z poziomu gruntu, wszystko się zgadza, ponieważ to jest mój środek tego mojego układu współrzędnych. Ja sobie wszystko obniżałem, także w tym przypadku teraz zrobię dokładnie to samo, a więc zaznaczam sobie mój rysunek, placement, gdzie on jest tutaj? Czy to będzie base? Może? Nie, a jest placement, trzy kropki i on będzie na minus 50. OK. I teraz wyciągnę go o te 50 cm i w tym przypadku przechodzę do zakładki Part, Extrude i 50 cm, nie 520, tylko 50 cm. OK. Wszystko się zgadza. Teraz mogę sobie połączyć moją ścianę fundamentową i stopę fundamentową komina w jedność. I właściwie to jest wszystko pod ziemią, czyli jeszcze zaznaczę sobie ławę fundamentową i to będzie tak, i to będzie jeden obiekt. I to będzie część fundamentów podziemna. A teraz przystąpię do wyrysowania sobie części fundamentów nadziemną. Będzie to wyglądało dokładnie tak samo, jak wyrysowałem tą część podziemną. Czyli otwieram sobie mój obiekt Fusion 001 i chcę znaleźć ten sketch, na którym rysowałem ścianę, ale mogę też wykorzystać ten z ławy fundamentowej, ponieważ to jest dokładnie ten sam sketch, ale tu widzę, że on jest, to jest 003. Tak, to musi być ten, czyli skopiuję go. Kopiuj, wklej i z kominem zrobię dokładnie to samo. Kopiuj i wklej. Wszystko mogę pozamykać, żeby sobie nie zaśmiecać tego widoku. W drzewie dokumentów włączę im tylko widzialność dla jednego i dla drugiego. I one są właśnie na tej, jak to przez moment było widać, było to lepiej było widać na kominie, czyli jest o te minus 50, a więc teraz oba te skecze, zaznaczyłem je oba i placement, muszę je podnieść do poziomu gruntu, czyli na 0. OK. No i czynności, które wykonałem już wcześniej, czyli zakładka BIM, wall, tylko w tym przypadku mówi mi mój projekt, że to powinno być takie 34 cm nad ziemią, te fundamenty. Ustawię sobie 30 cm, bo ja i tak chyba robiłem tą kostkę. Później tak się to wszystko pozmieniało. Na pewno to nie jest co do centymetra jak na tym projekcie. Także zostawię sobie 30 cm. A więc znowu klikam na wall i tutaj sobie zmienię z 300 na 30. Później w każdej chwili będę mógł to skorygować. Dzisiaj jest noc, także nie wyjdę nigdzie na dwór, ale kiedy będzie widno, po prostu wyjdę sobie przed dom, wezmę metr i dokładnie zobaczę, jaka jest ta odległość. Póki co na razie zostawiam 30 cm. To samo zrobię z kominem, ale nie placement. Czemu ja wziąłem placement? Cancel. Ja już wiem, co miałem, pogubiłem się. Muszę sobie kliknąć tą ściankę i zmienić jej jeszcze szerokość z 20 na 20, na 24. Teraz się wszystko zgadza. I wyciągnąć sobie komin, czyli zaznaczam komin. Żeby go wyciągnąć, to już nie korzystam z narzędzia wall, bo tutaj mi wejdą różne rzeczy. Ja po prostu tym narzędziem rysuję ściany, korzystając ze sketcha, i on je wykorzystuje jako oś ściany. Natomiast Będę wyciągał teraz sobie z mojego rysunku, to jest troszeczkę inna technika, a więc przechodzę na Part i narzędziem Extrude wyciągam na te 30 cm. OK, teraz wszystko się zgadza, się dobrze zlicowało. Te dwa elementy łączę w jedną całość narzędziem Union i chyba mam już wszystko wyrysowane. Te fundamenty teraz zostaną zasypane piaskiem. No i wedle projektu powinno to być wszystko zagęszczone mechanicznie, a następnie wylany na to 10 cm betonu i jest to tak zwany chudy beton. I tą jeszcze ostatnią rzecz chciałbym zrobić. W tym celu znowu przechodzę na Sketch, wybieram sobie płaszczyznę tą co zwykle i wyrysuję po prostu prostokąt. Coś mi się tutaj źle... O właśnie. Prostokąt, czyli z tego miejsca do tego miejsca. Tutaj ma zostać wylany beton i chyba wydaje mi się, że to były równe centymetry, nie będzie żadnych ułamków, więc kliknę sobie punkt i zaznaczę kłódkę. I co ona mi pokazuje? Jakieś ułamki. 57, no to tak nie powinno być. Aha, bo widzę, że on jest stąd nawet. <clears throat> Czyli to będzie 12 cm chyba. Tu jest moja oś? Tak, tu jest oś. A więc kliknę sobie dwa razy na ten wymiar, zmienię go na 12. Tak, teraz już widzę, że leży dokładnie tam, gdzie powinien leżeć. Natomiast ten wymiar, tutaj teraz 112, a tutaj będzie 828. 828, ok. I sprawdźmy, tak, teraz się wszystko zgadza, dobrze. I ja sobie go pogubiłem, zasłaniają mi te rzeczy, więc kliknę ten widok, to jest widok jakby z przekroju. I teraz mogę dokładnie ustawić, jak bardzo powiększę, to go dokładnie ustawię, jeszcze powiększę, o. Dobrze, teraz zmniejszę i ustawię sobie długość tej linii. To powinny być równe centymetry i jest 816. I długość, a może tutaj tej linii I tutaj też wychodzi na równo, bez żadnych ułamków. I OK. Sketch jest już zaznaczony na zielono. Zamykam go. I jedyne, co jeszcze go muszę zrobić, on jest ciągle na poziomie gruntu, więc przeniosę go sobie o te 30 cm wyżej, bo tyle <clears throat> zdecydowałem, że moja część nadziemna będzie 30 cm powyżej. Tutaj go widzę. I znowu wyciągnę go, tylko że tym razem nie w górę, a w dół, czyli zaznaczam sobie reverse i 10 cm, ponieważ to jest zgodne z moim projektem. OK. Teraz dopiero mogę powiedzieć, że wszystko to, co chciałem na dzisiaj zrobić, już jest zrobione. Nie wiem tylko dlaczego ja tutaj coś widzę, czy nie. Jeszcze jedyne, co zrobię, to właśnie brakujący element, czyli dodam go sobie do tych elementów nadziemnych. I jeszcze raz union, o właśnie. Dokładnie. Także teraz już pokazałem wszystko to, co chciałem pokazać i mam fundamenty podzielone na dwie części. To będzie ta część podziemna, którą będzie można łatwo wyłączać i włączać widzialność tego elementu. Następnie część nadziemna, ona będzie zawsze włączona. No chyba że będę chciał zajrzeć może do środka od jego spodniej strony, na przykład mogę to zrobić w ten sposób. I klikając spację mogę sobie zaglądać, co tam się dzieje w środku. W następnej części natomiast będę chciał się zająć już ścianami, ale nie fundamentowymi, tylko tymi nośnymi, tymi zewnętrznymi. I być może zrobię sobie już otwory w tych ścianach na okna i na drzwi oraz na bramę. Zbuduję prawdopodobnie cały parter, a w kolejnym jeszcze odcinku będę się zajmował już poddaszem. Także na dzisiaj to już wszystko. Do zobaczenia w następnym odcinku.